Łapaj za marker. <clears throat> Łap, się nie wstydź. dwudziesty ósmy, pio- y, sobota. Zaznaczaj krzyżykiem, cyk.
Tu?
No. O, kurde, lepiej ode mnie. Hmm. Stefana, Zdzisława i Lesława, Łukaszu. Wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym, wspierającym, subskrybującym, lajkującym. Co dzisiaj? Robota, robota, roboty pełno, jest sobota. Łukasz, chodź, bierz wiaderko, pszenica i dla kurek trzeba nasypać. Cyk, cyk. Już palę światło. O! Siema kot. Lej, sypnij tam, wiesz, w korytka. No, a ja wezmę z dwa szpadle solidne, dam im tego, ziemniaków. Znałeś? Ty się nie przewróć, bo i ciebie zadziobią, zjedzą. No, kura to takie zwierzę jest. Dobra, bierem, bierem. O. Ra- raz. I dwa. I jeszcze jedną taką i styka. I po południu resztę. No. Co, siły nie masz? Co ty? Nie spałeś? Kurde, pierwsze dwie, trzy nocy nie śpi. Tyle ma powera. Wiaderko? Idziemy. O. I starczy na dzień. Będą miały. O, ja pasztet mam z tego, z królika. Chcesz na śniadanie?
Tak.
Tak? No to idziemy. Chodźcie. Chodź, Anka. Anka jakby grubsza się zrobiła. Albo się wydaje. Idź otwórz Brunona. <clears throat> Bo ja rąk nie mam. No. Z tamtej strony masz zapięcie. Co, Bruno? A? Zobacz.
No, jest.
Na wolności. Pogłasz go tam za uszami dobrze. Za uszami, gdzie po tyłku? Za uszami, o. <laughs> Kurde, Bruno to fajny kozioł. Lubisz Brunona?
No.
Fajny kozioł. O.
Kozioł.
No, tylko...
No. No nie, chodź tu.
<laughs> O, jaki kurczę. O. Uszami pozarzuca. Zaraz pójdzie panienek pilnować. <laughs>
Ej, no idź.
Idź, Bruno.
No.
Idź. <laughs> On niechętny, bo mu zimno jest. On jest kurde z klimatów yy, ten, pakistańskich, afganistańskich, proszę ja ciebie. O, ale poszedł. O. Za laskami to w ogień pójdzie. Przynajmniej z rana. Później sobie odpoczywa, jak się naje i się y, naskacze. Dobra, Łukasz, taka umowa. Idziemy na śniadanie, bo obchód zrobiony. Sukces można odnotować. <laughs> I wracamy, robimy robotę, bo dzisiaj ja bym planował już kury wypuścić. Ogrodzenie na tip-top dopiąć. Tylko że po południu lepiej wypuścić, bo jak mają uciec jakieś pojedyncze sztuki, czy gdzieś przechodzić, czy gdzieś skakać, to lepiej, żeby wiedzieć na koniec dnia, a nie na początku, bo będziemy po osiedlu musieli biegać za tymi kurami. No, bo w dzień to ciężko zagonić, a na noc one same wrócą. Dlatego idziemy i wracamy za godzinę gdzieś może. Trochę cieplej będzie, śnieg pada. Pruszy. Dobra, idziemy. Dobra, ja cię podpiszę. Będzie cię lepiej widać, jak to później zabierzemy, ale to jeszcze nie dzisiaj. Łukasz. Łukasz masz na imię, czy jak? Łukasz.
Łukasz?
Łukasz? No to Łukasz będzie. Ł. U. K. A. Sz. Podkreślimy zawczasu. O, pasuje? Chodź, zobacz się, nie wstydź, no co ty. Pasuje? Nic nie zmieniać? Git.
To.
Parnik. Pa- ziemniaki w tym robię, no.
To? To?
Tam się pali ogień, a tu się gotują, parują ziemniaki.
To?
No, zobacz, tutaj teraz trzeba się przewiercić. Bez udaru, delikatnie. Chociaż może i z udarem by poszło. Bo tu widziałeś chyba, co ja zrobiłem. O kurde, spuchło drzewo. O, widziałeś jaka ściana.
To, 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 to?
No. No, trzeba się przewiercić. Pod spodem jest płytka i na tym jeszcze zaprawa, nie? Co, pachnie wędzeniem?
To?
No, trzeba będzie jutro... Trzeba będzie jutro ten... Wziąć i uwędzić. Tutaj siatkę przymocować, żeby za coś wieszać. No, musimy termometr zrobić, żeby wiedzieć, jaka temperatura będzie w środku, nie? Nie idzie, spróbujemy mniejszymi wiertłami. Tak się przytrzymałem chwilę, bo te kozy, zobacz Łukasz, one wyglądają jak renifery. Nie? Mikołaja, zobacz na te kozy. Takie szare, podpalane, jak renifer. Jeszcze czerwone obroże.
Kozy?
No. <laughs> Me. Bruno.
Ale obgryzły. <laughs> Idź go tam za uszami podrap. Idź, idź. Kuski też niech się przyzwyczajają. O, jak uciekają. Sarenki, kurde. A Bruno tam nie wnika. By je pogłaskać i dać smakołyka. <laughs> No pogłasz, pogłasz, co się czaisz? Nie? Dobra, dawaj wiercić. Kurde, ciężko idzie, a już rozładowałem prawie tą wkrętarkę. No więc Łukasz, na farmie to jest zwykła codzienność, że coś się zepsuje. Kurde. <laughs> Nie ma co się śmiać, tu już płakać trzeba, to już jest taki etap psucia, że to kurde tylko łzy. Proszę ja ciebie. Zobacz, tyle nałożyłem, że się nie przebiłem termometrem. Za krótki, więc wydubałem tutaj, żeby tam była taka dziurka. O, widać tutaj, o, na kamerze pewnie nie widać. Więc tam do środka się dostaje pewnie powietrze. No to tak oto zostawiłem, zobaczymy jak on będzie działał. Jak będzie coś, nie, nie będzie odzwierciedlał on temperatury w środku, chociaż myślę, że będzie. Ale jeśli coś, to, to przez drzwi się przebije i tyle. Się ogrzeje zaraz.
Da.
No. Zaraz ona, jak się nagrzeje, to będzie lepiej ciągnęło. Zobaczymy, kiedy to się nagrzeje. Czy w ogóle się nagrzeje, może zepsułem już. Zobacz, poniżej zera jest. O co chodzi? No nic, zobaczymy. O. I zobaczcie, ile tej dymu. Aż tędy się wydostaje, więc dobra połowa wędzarki jest pełna dymu. Można w sumie tak szybko zajrzeć. Ona i tak zimna jeszcze jest. O! Kurde. Widziałeś, Łukasz?
Co?
O! Działa, kurde to. Zobacz, jaka chmura poszła. U. Zobacz, jaka chmura, ty.
Poszło.
No.
Poszło.
Coś mi się nie podoba. Co, lepiej trochę?
Tak.
Git.
No, co, ociepliłem trochę.
No. Się ociepliłeś?
No.
Jak, jak klimat. <laughs> Złapałeś klimat. Się ociepliłeś, mówisz. No i dobrze. Ja też. Od razu milej, nie?
No.
Zaraz idziemy ten pory ogrodzić i kury będziemy puszczać już.
No.
A niech to sobie się tutaj pali. Co?
Gdzie, gdzie ty, ty teraz?
Do roboty. O, jak kuski się zajmują odpadem z ogrodu. Niech jedzą, niech jedzą. Dobrze im to zrobi. A ja o, jak ponapinałem siatkę, żeby trochę niżej była u dołu. Bo wiecie, grunt nierówny. To deseczka i kamień. O. Kura może nie wejdzie.
Ryzyk fizyk. No dokręć, dokręć.
Tylko.
Konkretnie, żeby tam gwint się schował. Zobacz, ile gwintu masz. O, koncepcja szybko zmieniona, bo yy, niestety albo temperatura ściany oddaje yy, ten oddaje swoje ciepło i dlatego nie rusza na razie, albo w ogóle nie będzie ruszał, bo jest zakryty, nie? A teraz, o już, dobra, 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 weź jeszcze wyprostuj. O tak o, dobra, dobra, nie, w lewo, w lewo, w lewo, za mocno już. O tak o, no i zostaw, zostaw, o tak o prosto, no. Zobacz, już chyba rośnie. Rośnie, rośnie, zobacz.
Już no już.
Ile jest stopni? Masz pięćdziesiąt?
Pięćdziesiąt.
Nie, dwadzieścia pięć będzie zaraz.
Dwadzieścia pięć. Dwadzieścia pięć. Będzie zaraz. Dwadzieścia pięć.
Dobrze jest. Się rusza? Może za mocno zakręcony.
A to, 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 to jest widzicie?
To żywica jest. Sęka, zobacz, tutaj sęka poszła żywica aż. Jak ciepło dostało. Bo one jeszcze takie, wiesz.
A. Tu?
No, dobra. Tutaj też ładnie nawet będzie wyglądało. A tutaj zalepimy dziurkę. Nawet dym nie leci. Zasysa pewnie. Wiesz, co to jest?
Nie.
Nie wiesz? Ciekawe, czy widzowie wiedzą, bo to było na odcinku. <laughs> No.
Nie.
Takie cuda, kurde, się ma w głowie, a później się tworzy. Nie wiadomo co, ale działało. Piszcie w komentarzach, co to było. Jak, Łukasz, myślisz, kura to przeskoczy taki płotek?
Nie.
Nie? A czemu nie? Zobacz, jaki on niski, do kolan. No trochę wyżej. Wiesz czemu nie?
Czemu?
Bo kura, jeśli nie widzi, na co może wskoczyć, to nie wskoczy.
Ona na, na to blisko.
No ona tego nie widzi. Jeśli to byłby patyk jakiś, rura, coś takiego, to ona wskoczy. A to jest za cienkie. Na to nie wskoczy raczej. Ale zobaczymy, no.
Tu?
Bo jeśli kura raz przejdzie, to już będzie wiedziała raczej. No.
Wróć.
A odkręcaj jak chcesz, drucik. Łukasz lubi takie rzeczy. Odkręcić coś, zakręcić. Nie, Łukasz? To twoja robota. Dobra, jak tam wędzarka, sześćdziesiąt stopni się trzyma, więc jest ok. Tutaj zabezpieczone, jest ok. A tam jeszcze przy foliaku tylko. No i będzie można puszczać kury.
Pasuje? Michał.
No pasuje, tak stabilnie między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt się trzyma cały czas, jeśli jest podłożone. Trzy drewka.
Michał.
O. Więc jeszcze przez piętnaście dwadzieścia minut powinno tyle się trzymać, później dwa trzy drewka i znów powinno się trzymać z pół godziny do sześćdziesięciu stopni. No zobaczymy jak pójdzie, bo to po godzinie jeszcze to się nagrzeje, że ona sama w sobie będzie miała z sześćdziesiąt może. No i dobra, kamieniami, raczej gruzem zawalili, bramka otwarta, wrota tutaj zabezpieczone, prowizorka. Będzie działało wszystko, to może i lepiej zrobię na razie to Yy, wystarczająco jest, nie Łukasz? Nie ma co się starać za mocno.
Nie?
Trzeba robić dobrze, a nie się yy, tym gorliwie się starać. Nadgorliwie. Dobra, wszystko gotowe. No dobra, będzie co będzie. Najwyżej będziemy łapać po osiedlu kury. Co Łukasz, pobiegamy trochę. <laughs> Dziś to z tej strony otwieram te ogrodzenie, bo wszystkie na wybiegu i tak są. A na jutro to trzeba tutaj dziurę powiększyć i wtedy będą przez ten taki jakby przedsionek przechodziły i prosto tam na wybieg. O, tu zamykam bramkę i będzie pięknie. No niestety, jesień, zima i wczesna wiosna to jest właśnie taki obraz wsi, gdzie się hoduje kury więcej niż pięć. O, pierwsza. Wygrałaś! Złote ziarno. <laughs> Łba nie utniemy. Dobra, nie strasz, nie strasz. One dzisiaj, chociaż mają, mają parę godzin, chyba z trzy cztery godziny jeszcze, zanim będzie się ściemniało. Więc może i opanują cały wybieg. Aczkolwiek stawiałbym, że gdzieś do połowy dzisiaj dojdą. A jutro raczej wyjdą na cały. Kura nie jest jakaś ten, opętana, jeśli nie jest oswojona z wybiegiem, to nie wychodzi na, na pałę, że tak powiem. Gdzieś nie wiadomo jak daleko. Powoli i to w stadzie się ruszają. A później jak się obeznają z wybiegiem, to już będą byle prędzej biec. Gdzie zapamiętał, gdzie zapamiętają, że jest lepsza miejscówka z jakimiś robakami czy zielonym, tam będzie biegła od razu kura z rana. Oczywiście po zmierzchu będzie trzeba iść i zamykać te wrota, które zrobiłem. I, i, i zobaczymy za tydzień. Myślę, że będę mógł powiedzieć, czy nieśność się, się poprawiła. No myślę, że już powoli od jutra po jutrze będzie jakieś tam jajko do góry szło, bo samo to, że jedzą właśnie trawę, co można zauważyć, to im da dużo witamin i myślę, że ten, że jajka już niebawem będzie troszeczkę ich, tych jajek więcej. Idziemy, Łukasz, swoje zrobiliśmy. Jeszcze musimy chwilę na podwórku ten coś porobimy, bo musimy przypilnować wędzarki, póki się nie wygasiło. I jeszcze mam trochę roboty, chodź do królików.
I kogo przyszedł?
Znalazł jedzenie i woła kury. A kaczki nic se nie robią. <laughs> Że im jedzenie op- opędzlują. Na wieczór dostaną na podwórku. No, także co? dziesięć dni i tutaj będzie łyso. <laughs> Prawdopodobnie. Ty, bo mi się palą, coś czuję. Ale daję gumą. Śmierdzi. <laughs> Się przypaliły.
No. No.
Już dogasa.
Już?
No.
No.
Co? Kozioł coś daje. I zobacz, co tam Bruno chce.
Nie wiem, czy on chce.
<laughs> I zobacz.
Bruno! Kury zobaczył. Woła na alarm. Bruno!
No, chodź tu.
Kuraka nie widziałeś? Ale zobacz, jaki on potężny byk. Zobacz, jaki on się napuszył, czy on taki duży?
No. No.
Kurde.
Czerwono jest.
Abi świruje. Się wkurza, jeśli przy zwierzętach jesteśmy, ona nie może. No.
Aż.
Widzę, ale zobacz, jaki on duży. Się napuszył chyba. A może i nie. Heh. Dobra. Idziemy, Łukasz. Pożegnaj się z widzami. Cześć, powiedz.
Cześć.
No, na razie. Trzymajcie się. Miłej niedzieli.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.